Was bardzo, witajcie w kolejnym odcinku ze Szósteczki z bossów. Dzisiaj zagramy sobie widzowie na elitarnym. Rzucimy sobie z, z pięć cash dropów standardowo. I tak, zagram, zagrałbym sobie Gerardo.
I use finest
Gerardo by był dobry. No i powiem wam szczerze, że zobaczmy, czy nam się uda. No ten speed mnie trochę przeraża. Ja tak, że jeszcze bardziej przyspieszony jest boss. Ale zobaczymy, może nam się uda. Ja sobie Gerardo postawię może w tym miejscu.
guaranteed to anything you possibly need.
Będzie.
Oh, do help yourself.
I tak, zostawcie widzowie łapeczkę w górę, jak wam się spodobał odcineczek. Z góry dziękuję. No i tak, także zobaczymy się w sumie już na bossie się w sumie zobaczymy za chwilkę. Dobra, widzowie, jesteśmy powrotem, dosyć się nieźle wyfarmiłem. Jak widzicie. No i dobra, i to będziemy sobie, w ogóle tutaj się zmieści widzowie L Defender, to będzie można postawić, super. To jest akurat fajne. I tutaj też moda będzie można postawić, to jest bardzo fajne miejsce. Także super. Za chwilkę sobie, za chwilę, za chwilkę sobie, wiecie. Kupimy sobie widzowie L Defendera po prostu. I tu będzie trzeba jeszcze łódkę sobie dać pod zarabianko. Znaczy, żeby za większą cenę po prostu sprzedać, nie? No wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, i mamy, mamy już L Defendera, super. Jeszcze można farmę ulepszyć sobie. Ulepszę sobie farmę, dobra, super. No tu ulepszamy sobie podłódkę. L Defender powinien nam wystarczyć raczej. No spokojnie. Powinien nam e, porobić bossa. Jak nie, to sobie jeszcze Spike, Spike Storma tam postawię. Jakby nie wystarczyło na przykład, nie? Ale chyba raczej może wystarczy. Nie wiem, czy teraz nie zostanie stuna. A właśnie, Defender zostanie stuna, oczywiście. Cyk, Spike Storma. Kolejny. No, boss jest dosyć nieciekawy, nieciekawy. No, ale powinno się raczej udać na spokojnie. Cyk.
Super. I nam się udało. To był pierwszy tier. piętnaście rundek do kolejnego. W ogóle mam włączoną postać. Mam włączoną. Dobra. I sobie sprzedajemy za większą cenę, wiadomo. Tutaj też. I patrzcie, ile mamy tego. Wow, dobra. I teraz kupujemy czwar-, tutaj kupujemy to. Cyk. I super. Ja tu sobie sprzedam tą łódkę jeszcze. O ja. No nie. <laughs> Kurczę. Muszę sobie ripshoty sobie ulepszyć. Nie wiem, czy by nie po-, pozbierać sobie na właśnie na tutaj na łódki do piąty tier do tego. Piąty tier do tego. Nie wiem, zazbieramy? Czy zbieramy na ma... A, bo na razie tutaj piąty tier do tego zbieramy. No, pyk, mamy, super. I teraz wiadomo, łódki sobie będziemy zarabiać łódkami. Jeszcze bym sobie kupił, wiadomo, Monkey Police po prostu. A za chwilkę. Kupimy na spokojnie. Jak sobie, no, łódek wystarczająco, wiecie. Cyk. Dobra, widzowie. I teraz tak. E, nie wiem, co ulepszać.
Now I need
Lepiej, nie wiem, statki ulepszać, czy co? Dobra, może statki będę ulepszał.
a flying machine.
Ulepszamy sobie statki. I tutaj jeszcze muszę, wiadomo, kupić, wiadomo co. To sobie kupimy, pyk. Może będę na mada już zbierał powoli, nie? Się zastanawiam, czy zbierać już na mada? Zbieramy, bo za chwilę boss będzie. A on się szybko porusza, to musimy pamiętać w ogóle to się... Można, można postawić tu mada, super. Akurat to jest bardzo fajne, wygodne. Hmm, czekajcie. Tu można było, kurczę, no teraz... A ja. O, w tym miejscu. Dobra, jest, można to postawić. Tego. Dobra. Jeszcze sobie polepszę. Dobra, ja sobie kupię mada. Kupimy mada, dobra, super, mamy mada. Sobie polepszamy teraz właściwie na łódki, co polepszamy. Cyk.
Like clockwork.
Cyk, cyk, cyk.
Pyk. No i dobra, mam, no i widzowie, mamy bossa. Patrzcie, Mat już atakuje, także to jest akurat fajne miejsce bardzo. Idealne miejsce na wiadomo. Pyk. No właśnie, kurde. Chyba dostanę stuna, no. Mat dostanie stuna, no rzeczywiście, no dokładnie tak. Wiecie, muszę sobie szybciutko dać piąty tier. Dobra. Nie wiem, czy się uda nam, zastanawiam się właściwie. To powinno nam się raczej udać na spokojnie. Tak, uda nam się. Dobra. Mamy piąty tier. Kupiliśmy już piąty tier, to jest akurat bardzo dobry, bardzo dobra wiadomość, super. Kolejny boss pokonany i jeszcze muszę za, przed tym, muszę sobie stawić tu łódkę i sprzedajemy. Czekajcie, to też sprzedaję. I w ogóle teraz na co będę zbierał, się zastanawiam. Ja bym sobie pozbierał. Czy tu się zmieści? Nie zmieści się? Czekajcie. O, właśnie tu bym sobie chciał dać paragon, nie wiem, czy nie w tym miejscu, co są, zastanawiam się. Albo bardziej tutaj, nie wiem jeszcze. Gdzie paragon damy? Cyk, cyk. I teraz tak, jeszcze będziemy overclockować sobie na pewno. No, będziemy sobie overclockować. Gdzie tu jest mm, overclock sobie kupimy? W tym miejscu. To może być nawet overclock. Ale będziemy sobie overclockować. Piąty tier oczywiście. Nie wiem, czy to będzie dobre miejsce na, na paragon, tak się zastanawiam. Nie wiem, ja bym bardziej w tym miejscu dał gdzieś. Tutaj, ale nie jestem pewien. Dobra, czekajcie. Zrobimy sobie jeszcze ten sekret. Czyli wiecie. Mm. O, tutaj dajmy. Nie wiem. Jeszcze będę mógł. Tutaj sobie damy, damy sobie tutaj pod to.
A piąty tier jeszcze tutaj, dobra, damy sobie kolejny. Tutaj pod, pod to. Dobra. I nam się otworzyło, super. I mamy tutaj więcej do miejsca do łódki sobie damy tutaj. Kolejne miejsca na łódki mamy. Super. Tutaj, tutaj będę sobie dawał, tam będę sobie dawał saby możliwe, tak. Będziemy sobie tam dawać sabiki. No i dobra, no i ulepszamy. Wiadomo. Ja nie wiem, czy by sobie całego nie, nie dać. Całego, no całą jednego, ale dobra, na razie nie. Na spokojnie. I tak, tutaj sobie dajemy, wiadomo. Tutaj saba. Cyk. Tutaj też. A właśnie zapominam overclockować. To muszę sobie tak bota dać, żeby mi automatycznie overclockował, bo... Cyk.
Like clockwork.
Dobra. Stawiamy. Cyk. Dobra, i ulepszamy sobie. Wiem, powinienem... Pa e, dobra, nie ulepszę, tylko sobie piąty tier do Paragonu sobie stawiać, bo jeszcze Paragonu nawet nie mam. No wiem. Mówię teraz tak, piąty tier, e, postawimy sobie. Cyk. Piąty, piąty, nie stać mnie jeszcze, okej, spoczko. No, będzie trochę krucho. No, ale mamy figurkę jeszcze do sprzedania, to tam, no, tam na luzie. Wiecie. Który, który ma, bo ten... Hmm. Mamy sobie tutaj. O, widzicie, więcej będę zarabiać, super. Ej, nie no, jednak będzie stać mnie, super.
Nie, nie pod, to, pod, pod górę, nie pod to chciałem, pod górę chciałem pójść. Jesteśmy na Paragon, super fajnie. To jeszcze bym sobie zrobił coś takiego jak... Wydałbym, wydałbym sobie golda tutaj.
Is the name of
Dlatego, żeby mieć dwudziesty poziom.
every.
Będziemy mieć totemy właśnie Geralt.
Do help yourself.
Parę sobie totemów damy. No nawet nie będę musiał sprzedawać tej figurki, mi się wydaje, także na spokojnie.
Guaranteed done. Anything
Także super. Dobra. Nie wiem, czy to będzie dobre miejsce na Paragon, ale zobaczymy.
I think I have you need.
Się przekonamy. No i dobra, no i widzowie, budujemy Paragon już. No i budujemy Paragon. Cały, e, większość golda, całego golda wykorzystamy. Mamy czterdziesty level, a może być taki level, mi to tam nie przeszkadza. Dobra, super. I teraz Bruganera sobie damy. Cyk. O właśnie, można skille jeszcze używać przecież. A możliwe, że tutaj nie dostanie, możliwe, że Paragon nie wiem, czy dostanie tutaj stuna. Chyba dostał? Nie, nie dostał. Okej, spoczko, to jest akurat chyba fajne miejsce. Także spoko. Fajne, fajne miejsce na Paragon. Dobra, no i nam się udało, super. I teraz będę w ogóle zbierał, to będę sobie do, do Saba, będę zbierał para, do Paragon do Saba. To jesteśmy, jesteśmy z powrotem, no i dobra, widzowie. Super. Kolejny boss i w ogóle muszę wynurzyć sobie może ten Paragon do tego. Nie atakuje, to jest bardzo niedobrze, moim zdaniem. No i no, powinno nam się udać, także super. Tu sobie jeszcze damy. Nie, dobra. A właśnie, skilla muszę używać. Cyk. Cyk.
Nam się udało, super. <clears throat> Dobra, widzowie, zbudowaliśmy paragon do Ninja Mapki, czterdziesty poziom. Nie no, powinno nam się to wystarczyć. Yy, tu mamy bardzo duży, wysoki poziom, także zobaczymy, czy nam się uda. Raczej nam się powinno udać na spokojnie. Także no. Powinno nam się raczej udać. A właśnie, Saba trzeba odno... Kurde, zapomniałem. Ojej, teraz zostaną dwa paragony stuna. Ale to i tak się nic nie dzieje, bo wiecie. Raczej nam się powinno udać, zobaczymy. No, boss się trochę daleko. Eee, super. O kurde. No, się nieciekawie robi. Wiecie. Dobra, cofnięty. Bruganer dostał, Bruganer dostał stuna. Niestety. Dobra, cofnięty znowu. Uda nam się? Uda nam się. Ja, ej nie, no dobra. <laughs> Super. Musiałem sobie zużyć te, bo nie wiem, czy bym, jakbym sobie... Dobra. Nie, no fajny boss. Ciekawe. Także widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale i do zobaczenia. Papa, cześć, papa.